Witajcie. Nie wiem, czy wiecie, że nie trzeba wyjeżdżać do Egiptu, żeby zobaczyć piramidy. W Polsce też mamy kilka takich piramid. My idziemy do największej i najstarszej z nich, owianej różnymi ciekawymi legendami. Zbudowanej na początku XVII wieku przez podkomorzego chełmskiego Pawła Orzechowskiego, który był arianinem. Z tego powodu nie mógł być pochowany na cmentarzu katolickim. Paweł Orzechowski był marszałkiem Sejmu Elekcyjnego, na którym szlachta obrała na króla Zygmunta III. W czasie elekcji w 1587 roku głosował na Zygmunta Wazę. Posiadał trzy miasta: Bełżyce, Piaski i Rejowiec, 23 wsie i dwie kamienice w Lublinie. Widać, że był bogatym człowiekiem, a jedna z legend mówi nam, przytoczona przez Władysława Ciesielskiego. Według niego lud miejscowy złożył w tym grobisku wielkiego grzesznika potępionego za przekroczenie czwartego przykazania boskiego, a takim spoczynek w ziemi poświęconej bywa wzbroniony. Przechowują więc tam podanie, jakoby przed wiekami mieszkał w zamku krupskim wyrodny syn, który ze sknerostwa wysyłał tajemnie matkę swoją na żebraninę. I gdy ta pewnego dnia w ciężkiej zimie powróciła z niczem, nie puścił jej do mieszkania i pozwolił, aby na drodze zamarzła. Skoro wieść o tym niecnym postępku rozniosła się, ano także zakończył życie. Lud wykopał zmarłego z chrześcijańskiego cmentarza i zakopał w lesie w grobisku. Ale że tem złe nie dawało ludziom pokoju i do niejednego przyczyniło się śmierci, aby więc temu zapobiec, wystawiona została kaplica na grobisku.
Kolejna z legend mówi, przytoczona przez Oskara Kolberga w dziele pod tytułem Obraz etnograficzny Chełmskie z 1890 roku. W pobliżu Krępego mają być wedle podania skarby w kopcu piramidalnym, czyli grobowcu leżącym w znacznej części w gruzach. Wszelako skarbów tych z obawy licha, czyli złego, lud wcale nie szuka. Wśród okolicznych mieszkańców zachowała się też diaboliczna opowieść o tajemniczej karecie krążącej pomiędzy Krupskim Zamczyskiem a Górą Arianką w sąsiedniej wsi Krynica.
Znowu znaki SS. Co tu się działo? Spójrzcie. Wielki pentagram. Ryż i sól na pewno. O, świeczki. Nie wiem, czy to widzicie, ale wielki pentagram w kaplicy grobowej. Tak jakby to się ciągło tu dalej. Jakieś legendy głoszą o skarbach ukrytych. Kiedyś na czubku piramidiona był piorunochron, który się oderwał. Piorunochron też już do ziemi nie dochodzi. No i kolejna ciekawostka. O tej piramidzie w ogóle nie wiedziałem. Ariańska piramida grobowa.
w której ukryty podobno skarb i podziemia aż do zamku. No to idziemy szukać dalej. Do następnego.